W tym momencie chciałbym bardzo, ale to bardzo serdecznie życzyć pogodnych, dobrych świąt. Aura nam sprzyja, oszczędności trochę są, bo nie ma odśnieżania, ale co nie znaczy, że firmy nie czyszczą. Miłego, spokojnego w atmosferze rodzinnym spędzenia tych świąt i tego, żeby, drodzy Państwo, nowy rok przyniósł wiele sympatycznych chwil, a przede wszystkim to, co zawsze mówię, czego sobie życzę, tego i Państwu, czyli nade wszystko zdrowia, a wszystko inne, mam nadzieję, jakoś się ułoży. Dziękuję serdecznie i sylwestrowy wieczór tradycyjnie burmistrz z współpracownikami o godzinie 12 możemy się spotkać, powitajmy nowy rok razem. Ci, którzy nie mają pomysłu na Sylwestra albo mają, niech też dołączą między pół do 12, czyli przed samym powiedzmy północą i pół godziny później możemy razem się spotkać. Bądźmy razem.